W ostatnim odcinku zakończyliśmy omawianie American League, teraz przyszedł czas na National League, a zaczynamy od dywizji wschodniej. Skarb Kibica 2022 National League East. Zapraszam. A zaczynamy od zespołu Atlanty Braves. Od roku 2018 systematycznie pierwsze miejsce w dywizji. Z roku na rok wyglądało to coraz lepiej, a zwieńczeniem tego wszystkiego było zwycięstwo w World Series w ubiegłym roku. Czy drużyna Atlanty Braves obroni tytuł? Miotacze Max Fried, bardzo wartościowy, uniwersalny zawodnik. Dwa poprzednie sezony naprawdę rewelacyjne. W 2020 roku wygrał wszystkie mecze, w których występował i zgarnął nagrodę Gold Glove. W poprzednim sezonie ta nagroda ponownie trafiła w jego ręce, a dodatkowo otrzymał nagrodę Silver Slugger. Jest to miotacz, który potrafi odbijać. Poza nim doświadczony Charlie Morton, Ian Anderson, Kyle Wright i Huascar Ynoa. Do drużyny dołączył również Kenley Jansen. Jedna z lepszych rotacji w lidze. Łapaczem będzie Travis d'Arnaud. Mało grał, a jak już grał, to spisywał się no w porządku, bez wielkich rewelacji. Jego zmiennikiem będzie Manny Pina, który dołączył do Braves zespołu Milwaukee Brewers. I podobnie jak Travis, solidny, doświadczony ligowiec. Na pierwszej bazie Matt Olson, bardzo duże nazwisko, pierwszobazowy sprowadzony z Oakland Athletics. Mecz gwiazd w poprzednim sezonie, 8 w MVP, 39 home runów i 111 RBI. Bardzo duże wzmocnienie Braves, największy transfer podczas tego off-season. Na drugiej bazie Ozzie Albies. Całą swoją karierę w Atlancie Braves, poprzedni sezon najlepszy w jego karierze. 30 home runów, 106 RBI, oczywiście występ w meczu gwiazd, 13 w MVP i dodatkowo nagroda Silver Slugger. Mocno przyczynił się do zdobycia przez Braves World Series. Na trzeciej bazie Austin Riley, kolejny młody zawodnik i kolejny, który rozegrał sezon życia. 33 home runy, 107 RBI, 7 w MVP i nagroda Silver Slugger. Infield drużyny Atlanty wygląda naprawdę bardzo, bardzo mocno. A na shortstopie Dansby Swanson. Całą swoją karierę spędził właśnie w Braves. Trochę błędów w obronie w poprzednim sezonie, ale też pokazał, że potrafi wybijać home runy w ważnych dla drużyny momentach. W poprzednim sezonie wybił ich 27, najwięcej w swojej karierze. Outfield to niestety po raz kolejny brak jednego z najlepszych zawodników w lidze, czyli Ronalda Acuna Jr. Kontuzja wyeliminowała go z decydującej części sezonu, teraz być może wróci na początku maja. Póki co Braves będą musieli radzić sobie bez niego, więc outfield wygląda następująco. Eddie Rosario, Adam Duvall i Alex Dickerson. Na DH-u Marcell Ozuna. Albo Ozuna wskoczy do outfieldu, a na DH-u zagra właśnie Dickerson. Braves ciągle silni. Dołączył Matt Olson, świetny infield, dobra rotacja, no i czekamy na powrót Ronalda Acuna Jr. Będzie ciekawie. Miami Marlins, drużyna, która potrafiła mocno zaskoczyć w 2020 roku. Awans do postseason, tam kolejna sensacja i awans do kolejnego etapu. Zgodnie z przewidywaniami poprzedni sezon aż tak udany nie był. Choć nie był aż tak zły, jak sądzono, bo drużyna Miami nie zajęła ostatniego miejsca. Miotacze Sandy Alcantara, naprawdę solidny miotacz, w poprzednim sezonie ponad 200 strikeoutów, ERA 3,19 i jest czołowym miotaczem drużyny Miami Marlins. Karierę zaczynał w St. Louis, pograł tam sezon, a przez kolejne lata reprezentował drużynę Marlins. Obok niego Pablo Lopez, Trevor Rogers, Elieser Hernandez i Jesus Luzardo. Jest jeszcze Sixto Sanchez. Rotacja Marlins wygląda naprawdę przyzwoicie, a jeżeli zawodnicy będą zdrowi, to przyszły sezon może wyglądać jeszcze lepiej. Łapaczem będzie Stallings. Nowa twarz w Miami, doświadczony łapacz, do tej pory całą swoją karierę spędził w barwach Pittsburgh Pirates. Dopiero w poprzednim sezonie pograł trochę więcej i od razu odwdzięczył się ekipie Piratów, nagroda Gold Glove w poprzednim sezonie. Na pierwszej bazie Jesus Aguilar.
Choć ta pozycja nie jest zbyt pewna, prawdopodobnie będzie tu grać również Garrett Cooper, który nominalnie będzie DH-em. Jak Cooper będzie grać na pierwszej bazie, to na DH-a wskoczy wtedy właśnie Jesus Aguilar. Na drugiej bazie Jazz Chisholm. Młody zawodnik, ten sezon będzie jego trzecim sezonem w MLB. Wszystkie oczywiście w barwach Miami Marlins. W ostatnim sezonie sporo pograł, widać, że zrobił spory progres i całkiem dobrze prezentował się na boisku. Na trzeciej bazie Brian Anderson. Kolejny zawodnik od zawsze związany z Marlins. W ostatnim sezonie niestety kontuzja pokrzyżowała mu plany. Wielka szkoda, bo jest to zawodnik naprawdę dużego kalibru. Kibice na pewno będą bardzo szczęśliwi, że Brian powraca na boiska Major League. Shortstopem będzie Miguel Rojas. Od wielu lat zawodnik Marlins bardzo pewny punkt tej drużyny. Nigdy nie był to mocno uderzający zawodnik, ale kontakt ma całkiem dobry, dobra średnia odbijania w poprzednich latach. W tym roku skończy 33 lata. A w outfieldzie Jesus Sanchez, Jorge Soler i Avisail Garcia. Soler w poprzednim sezonie zdobył World Series z drużyną Braves, wybijał ważne home runy, solidne wzmocnienie siły ofensywnej drużyny z Miami, a DH-em będzie wspomniany już Garrett Cooper. Czy ta drużyna jest w stanie odbić się od dna? Wydaje się, że tak i wydaje mi się, że ten sezon będzie jeszcze lepszy w wykonaniu Marlins. Ostatni sezon New York Mets zdecydowanie poniżej oczekiwań, niestety. W zasadzie można powiedzieć, że ostatni sezon był jedną wielką porażką. Drużyna, która miała solidnie namieszać podczas postseason, zajęła w swojej dywizji dopiero trzecie miejsce i o postseason mogła co najwyżej poczytać w gazetach. Czy limit pecha w końcu zostanie wyczerpany? Miotacze: Jacob deGrom, jeden z najlepszych miotaczy w lidze, bezdyskusyjnie. W swojej karierze dwukrotnie został wybrany najlepszym miotaczem. W poprzednim sezonie dziewiąte miejsce w tej kategorii i mecz w All-Star. DeGrom to miotacz najwyższej światowej klasy i tu nawet nie ma z czym dyskutować. Dalej, kolejna wielka gwiazda Mad Max, czyli Max Scherzer, ligowa legenda, trzykrotnie wybierany najlepszym miotaczem ligi. W poprzednim sezonie mecz All-Star i trzecie miejsce w konkursie na najlepszego miotacza. 37 lat w tym sezonie, ale Max się nie zatrzymuje. Dalej, Chris Bassitt, Carrasco i Taijuan Walker. Jest jeszcze closer Edwin Diaz. Zdecydowanie najlepsza rotacja w lidze. Tylko że Metsi nie byliby Metsami, gdyby czegoś nie odwalili. Jacob deGrom, kontuzja i na dobrą sprawę nie wiadomo, co z nim będzie dalej. Także ten. Łapaczem będzie James McCann, drugi sezon tego zawodnika w barwach New York Mets. Poprzedni niestety przeciętny, przeciętny zresztą jak cała drużyna Mets. A pamiętajmy, że jest to były All-Star, występował wtedy w barwach Chicago White Sox. Na pierwszej bazie Pete Alonso, człowiek home run, gwiazda drużyny Mets, w poprzednim sezonie 37 wybitych home runów. Warto również dodać, że drugi raz z rzędu wygrał Home Run Derby, czyli konkurs na największą ilość wybitych home runów. W poprzednim sezonie pokonał Treya Manciniego. Na drugiej bazie Jeff McNeil, w przeszłości udział w meczu gwiazd. Ostatni sezon nie był może najlepszy w jego wykonaniu, jego średnia odbijania i on-base percentage zawsze było mocne, a w poprzednim sezonie już tak dobrze nie było. Na trzeciej bazie Eduardo Escobar. Bogata kariera tego doświadczonego zawodnika i w poprzednim sezonie w końcu została doceniona. Eduardo wystąpił w All-Star Game. Grał w kilku klubach, ostatnio Milwaukee Brewers, teraz przyszedł czas na epizod w zespole Mets. Shortstopem będzie Francisco Lindor. Rewelacyjna kariera w Cleveland Indians, występ w meczu gwiazd, nagrody Gold Glove i Silver Slugger. W poprzednim sezonie dołączył do Mets i jego forma niestety spadła. W Nowym Jorku wszyscy mają nadzieję, że Lindor przypomni sobie grę na najwyższym światowym poziomie. Outfield to Mark Canha, Brandon Nimmo i Starling Marte. DH-em będzie Robinson Cano. Ciężka sprawa z tymi Metsami.
Z jednej strony na papierze wszystko super, a z drugiej Metsi to Metsi. Już mamy kontuzję Jacoba deGroma, także ciężko mi cokolwiek powiedzieć o tej drużynie. Tylko kibiców szkoda. Washington Nationals, bardzo nietypowa drużyna. 3 lata temu najlepsza drużyna ligi wygrana w World Series. 2 lata temu ostatnie miejsce w dywizji. Rok temu znowu ostatnie. Do 3 razy sztuka. Miotacze Patrick Corbin. Bardzo dobry, doświadczony miotacz.
30-year-old left-hander Patrick Corbin ready to throw his first postseason pitch ever.
Bardzo dobry? Tak, tylko że to było kiedyś. Ostatni sezon najgorszy w karierze. Po jego narzutach pałkarze przeciwników wybijali home runy 37 razy i oddał rywalom 111 punktów.
He gets the start in Game 1 of the division series against the Nationals. 1-2. Speed 3 way.
Bardzo źle to wyglądało. Zresztą jak i cała drużyna Nationals. A kolejni w rotacji to Josiah Gray, Anibal Sanchez, Joshua Rogers i Eric Fett.
4 out
Łapacz to Keibert Ruiz, młody zawodnik do zespołu Nationals przeszedł z Los Angeles Dodgers. Nie dostał wielu szans na grę, a w tym sezonie będzie miał szansę się wykazać. Potrafi odbijać, całkiem przyzwoita średnia odbijania. Na pierwszej bazie Josh Bell. Swoje najlepsze lata spędził w Pittsburgh Pirates, ale całkiem udany sezon miał również właśnie w ekipie Nationals. 27 home runów to jest jego drugi wynik w karierze, więc nie było źle. Cesar Hernandez na drugiej bazie. W poprzednim sezonie grał w Cleveland Indians i Chicago White Sox, teraz zagra w Nationals i ma podreperować troszeczkę infield drużyny ze stolicy Stanów Zjednoczonych. Na trzeciej bazie Maikel Franco. Dobre występy przeplata z tymi słabszymi, generalnie jego liczby nie powalają na kolana, ale jest to całkiem niezły zawodnik. Musi to jednak udowodnić, bo poprzedni sezon w Orioles specjalnie mu nie wyszedł. Alcides Escobar jako shortstop. Ciekawa kariera tego zawodnika, grał w Brewers, w Royals, gdzie zdobył nagrodę Gold Glove, a później grał w Japonii. W poprzednim sezonie już grał dla Washington Nationals. Lane Thomas, Victor Robles i Juan Soto w outfieldzie. Juan Soto, zawodnik z kompletnie innej krainy.
And that ball hit hard into right, and here comes Soto.
Rok w rok nominowany do różnych nagród, w swoim debiucie drugie miejsce w Rookie of the Year, rok później dziewiąty w MVP, jeszcze rok później piąty w MVP i nagroda Silver Slugger, a w poprzednim sezonie mecz gwiazd, drugi w MVP i ponownie Silver Slugger, jeden z najlepszych zawodników w lidze.
You rob me, I'll rob you. Different outfielders, but Juan Soto didn't let the disappointment of the rookie moment didn't keep him from making a great play.
DH-em będzie legenda MLB, 41-letni Nelson Cruz. Kilka nagród Silver Slugger, występy w meczu gwiazd. Pomimo wieku doskonale wie, jak wybijać piłkę na trybuny, w poprzednim roku zrobił to 32 razy. Sam Juan Soto nie pomoże tej drużynie. Niestety wygląda to bardzo źle, a mecze, a w zasadzie blamarze podczas spring training dają dużo do myślenia. Niestety ta drużyna wymaga kompletnej odbudowy. I ostatnia drużyna National League East, Philadelphia Phillies. Suche ostatnie lata, choć w poprzednim sezonie w końcu więcej zwycięstw niż porażek. Mówię w końcu, bo ostatni raz taka sytuacja miała miejsce w roku 2011. Jest więc powód do zadowolenia. Miotacze Phillies, Zack Wheeler. Poprzedni sezon fantastyczny, najlepszy w jego karierze.
Right out these guys or something.
ERA 2,78, występ w meczu gwiazd i drugie miejsce w konkursie na najlepszego miotacza. Wiele lat grał w zespole Mets, ale jak widać, to Philadelphia jest jego miejscem. Obok niego Aaron Nola, Ranger Sanchez, Kyle Gibson i Zach Eflin. Łapaczem będzie oczywiście JT Realmuto, jeden z najlepszych łapaczy w lidze. W poprzednim sezonie występ w meczu gwiazd, a w przeszłości nagrody Gold Glove i Silver Slugger, wizytówka zespołu z Filadelfii.
Jego zmiennikiem będzie Garrett Stubbs. Na pierwszej bazie Rhys Hoskins, zawodnik o potężnym wybiciu, w poprzednim sezonie opuścił kilka spotkań, ale mimo wszystko jego statystyki naprawdę dobre. W 107 meczach wybił 27 home runów. Na drugiej bazie Jean Segura, doświadczony drugobazowy, od kilku lat gra dla Phillies i gra naprawdę nieźle. Jego średnia odbijania w poprzednim sezonie wyniosła 0,290. Bardzo solidny zawodnik. Na trzeciej bazie szansę dostanie Bryson Stott. Do tej pory grał w Minor League i obecny sezon będzie skokiem na głęboką wodę. Didi Gregorius w poprzednim sezonie dołączył do zespołu Filadelfii, ale czy spełnił oczekiwania? No chyba nie do końca. Po tym doświadczonym zawodniku spodziewano się jednak o wiele więcej i w tym sezonie musi być lepiej. W outfieldzie Matt Whirling, Kyle Schwarber i Bryce Harper. No właśnie, Bryce Harper. W poprzednim sezonie MVP National League. Świetne statystyki, 42 double i 35 home runów. I oczywiście nagroda Silver Slugger. Ulubieniec kibiców, postrach miotaczy, zawodnik, który ciągnie do przodu drużynę z Filadelfii. A na DH-u Nick Castellanos, kolejne duże nazwisko. W poprzednim sezonie grał dla Reds, występ w meczu gwiazd, nagroda Silver Slugger i 34 home runy. Czas na podsumowanie, miejsce piąte, a jest to łatwe do przewidzenia, na piątym miejscu będzie drużyna Washington Nationals. Niestety bardzo źle to wygląda i nie widać żadnych szans na poprawę. Miejsce czwarte, Miami Marlins. Ta drużyna przestała już być chłopcem do bicia, całkiem przyzwoita rotacja, całkiem niezły line-up i trzeba uważać na tą drużynę. Trzecie miejsce, New York Mets. Tak, wiem, że nazwiska mówią kompletnie co innego, ale już mamy kontuzję DeGroma, a w momencie, w którym to nagrywam, słychać o problemach Maxa Scherzera. Co z nim będzie? Też do końca nie wiadomo. Jak to mówią, to takie Metsowe. Drugie miejsce Philadelphia Phillies, bardzo mi się podoba ta drużyna, duża siła ofensywna i mam nadzieję, że w tym roku bardzo namieszają w lidze. A miejsce pierwsze Atlanta Braves, mam nadzieję, że rywalizacja między Braves a Phillies będzie trwała aż do samego końca. Zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków, gdzie omawiamy American League, a my widzimy się już wkrótce, zostały przed nami dwa odcinki do końca Skarbu Kibica. Wszystkiego dobrego życzę. Na razie.